Dzień dobry, dnia trzeciego. Już jesteśmy spakowani i zaraz wyjeżdżamy do Wyszehradu.
I'm in the back seat. You should probably take the wheel. I'm kinda twisted inside, and I don't know where I'm going. I'm just here for the ride, okay? Fuck, here comes a double vision. Does Megan Fox have a twin or something? Might be the Prozac kicking in, but she tossed her drink in my face and I didn't even flinch.
My mom says love's not easy, just keep your head held high. People will find you pretty, I just wonder where they are. You like my Batman t-shirt, it costs like $50. Someone must think I'm pretty fly right now.
Po drodze zajechaliśmy na wyspę Małgorzaty. Mogliśmy zobaczyć, jak mieszkańcy Budapesztu relaksują się na łonie natury. Niestety my nie mogliśmy odpoczywać zbyt długo. Przed nami trasa do Wyszehradu.
Dotarliśmy właśnie do Retro Muzeum. Bardzo dużo starych samochodów. Myślę, że panowie będą zadowoleni. I ja też.
No ja też taką mam nadzieję. Przejechaliśmy, no z Tomkiem czekaliśmy bardzo na to. A zobaczymy, wydaje się dosyć małe, ale może będzie po prostu skompresowane na małej powierzchni dużo, dużo eksponatów. No idziemy oglądać. To podobnie wygląda trochę jak w Szwecji. Różnych jest gadżetów, różności zabawek. Tylko mniejsze.
Kożuchy, <laughs> wszystko tak jak kiedyś Polacy na Węgry przemycali. Wszystko jest tak jak za dawnych czasów. Ja pierdzielę.
Tu jest pokazane, jak kiedyś kemping wyglądał.
Karawaning.
Karawaning.
O, tu jest dobry widok, Madziu. To jest lepszy na to wszystko.
Kierowca mówił, tu masz wzmacniacze, jaki jest przystanek. Tylko trochę wstawili radio takie nowoczesne, a tak to... I tu jest tak. Parking, awaryjne i tutaj jest otwieranie i zamykanie.
Każdy chce się...
Proszę Państwa, jedziemy na wycieczkę.
A staroci.
Mało, mało tu tego, ale...
Mało, ale mocno skondensowane jest na małej przestrzeni, także
Ale i też takie smaczki, nie?
można nacieszyć oko.
Czyli podsumujmy, jesteście zadowoleni.
O, jeszcze nie byliśmy na dole. Tam zobaczycie, co jest. Jest.
Nie no, ja już jestem zadowolony.
Jest i nasz komarek.
Tak.
Jest komarek. Chodźcie, zobaczycie.
Kończymy naszą przygodę w muzeum, Retro Muzeum.
Retrodesign, nie?
W sumie to ja nie pamiętam tych rzeczy, bo byłam dzieciakiem wtedy, albo mnie wcale jeszcze nie było, ale to, co przeżył Tomek przed chwilą, było warte, żeby tutaj zajechać. <laughs>
Opuściliśmy muzeum i ruszyliśmy dalej w stronę Wyszehradu.
Dotarliśmy właśnie do naszej bazy noclegowej dzisiejszej. Wszyscy są zdziwieni. Tak.
Będziemy mieszkać na wodzie.
Śpimy dzisiaj na łódce.
Jak to?
Aqamarina.
Zamówiliśmy to w tamtym tygodniu.
Czym?
Jakie ty dyrektywy wydaje?
Jestem okrutna. Chcesz?
Dzisiaj śpimy na statku, ale to jest, no w środku to są normalne pokoje hotelowe prawie, że. I łazienkę mamy czystą. Tomek już tu coś pucuje się.
Ja się cały czas pucuję.
<laughs> Ale pokażę wam coś lepszego. Mamy przezroczystą podłogę i widać silnik. To jest ciekawostka.
Rozpakowaliśmy się, po czym ruszyliśmy szukać pysznego lokalnego jedzenia. Szybko trafiliśmy na przytulną knajpkę, gdzie zjedliśmy węgierski gulasz i napiliśmy się pysznego wina.
Za dzisiejszą trasę.
Zaczynamy śniadanko na statku z widokiem na Dunaj. Puszczamy nocleg na statku. Wybudowany był ponad 100 lat temu.
O, ale już widać go.
Dotarliśmy do pierwszego punktu widokowego po drodze na zamek. Jest naprawdę ładnie.
Mogłeś tak.
O, a tutaj mieszkaliśmy w tym hotelu na wodzie. Aqamarina. Idziemy na zamek. Przeczytałem, że tu na zamku odbywało się spotkanie w XIV wieku króla Polski, Węgier i Czech, podczas których rozstrzygano spór Polski z zakonem krzyżackim o przynależność Pomorza. Nawiązaniem do tamtych wydarzeń było utworzenie w 1991 roku przez Węgry, Czechosłowację i Polskę Grupy Wyszehradzkiej, mającej na celu wspólne działanie i wsparcie w celach gospodarczych i politycznych.
Rózsával meg is törölkőzik. Amennyi fűszál van a tarka mezőben, annyi áldás szálljon Szent Piroska fejére. Amennyi fűszál van a tarka mezőben, annyi áldás szálljon Szent Margit fejére. S amennyi fűszál van a tarka mezőben, annyi áldás szálljon Szent Erzsébet fejére.
Przyznaję, że zamek to całkiem ciekawa atrakcja. Miło spędziliśmy czas.
Ale już jest godzina 11, a przed <laughs> nami chyba jest 70 kilometrów drogi. I to wcale nie wiemy, w jakich warunkach, bo mamy wybrać ścieżkę rowerową, która niby prowadzi o tam po wzgórzu. Ale nie wiem, jak to będzie. Przejechaliśmy właśnie półtorej godziny, gdzie ciągle było pod górkę i pod górkę. Jesteśmy na wysokości 590 metrów. Jesteśmy trochę wykończeni. Okazuje się, że zrobiliśmy taką pętlę, że wrócimy do Wyszehradu, do punktu wyjazdu. A dopiero zaczyna się pierwszy.
Palą mnie uda!
Czy to już jest z górki? Będzie pierwszy etap z górki. Może nam się poprawi trochę.
Jesteśmy przy Bazylice Ostrzyhomskiej i jest to największa katedra katolicka na Węgrzech. Klasycystyczna świątynia wybudowana na miejscu wcześniejszej XII-wiecznej świątyni świętego Wojciecha. No. I katedra jest siedzibą arcybiskupa Ostrzyhomia i Budapesztu i jednocześnie prymasa Węgier.
Jest największa na Węgrzech.
Także największa. Tu największe szychy węgierskie siedzą.
No niestety my tylko przejazdem możemy podziwiać ją ze ścieżki rowerowej, ale i tak jest imponująca.
Mają rozmach.
Mało tego, że jest ogromna, to jeszcze jest na wzgórzu. Po krótkim odpoczynku pod bazyliką ruszyliśmy na nocleg do miejscowości Tata.